Cześć, tu Kuba z YouTube'a i witam w kolejnym odcinku z serii Zapytaj Fitnessiaka, czyli Wasze pytania do mnie. Ostatni odcinek tej serii pojawił się, nie pamiętam kiedy nawet, bardzo dawno temu, więc pojawiło się kilka próśb, żebym taki odcinek zrobił, także przybywam. Zadałem Wam kilka pytań na Facebooku, także jeśli ktoś nie śledzi fanpage'a, to zachęcam, link oczywiście w opisie. To może zaczniemy takim najbardziej filozoficznym pytaniem, jaki jest według Ciebie sens życia? Pewnie powiesz, że pasja. Kiedy nie masz na nic ochoty, pustkę w głowie i sercu, więc pytanie za 100 punktów, jaki jest sens istnienia? I odpowiedzią będzie właśnie pasja. Może nie tyle pasja, co rozwój. Rozwój, warto mieć w życiu coś takiego, co jest tylko Twoje i coś, o co dbasz, coś, co pielęgnujesz i starasz się, żeby cały czas to coś było lepsze. W moim życiu są dwie takie rzeczy. Pierwsza to jest oczywiście trening na siłowni, a druga to będzie YouTube. Akurat mam szczęście, że mogę połączyć te dwie rzeczy, ale to może być dowolna rzecz, także na przykład jeśli Cię interesują samochody, no to możesz kupić sobie jakiś stary samochód i go restaurować. Możesz na przykład, nie wiem, założyć sobie ogródek i też go pielęgnować. To są takie przykłady, może trochę błahe, no ale możesz mieć cokolwiek, dbaj o cokolwiek, a na pewno będziesz czuł się w życiu bardziej spełniony. W dzisiejszych czasach bardzo dużo ludzi nie ma takiej rzeczy, o którą dba i żyje tak właściwie od weekendu do weekendu. Uznałbym to wegetacją, no bo na przykład co z tego, że mają jakieś takie dobra materialne, jeśli nie daje im to spełnienia. Nie wiem, może zabawię się tutaj w mędrca, ale na swoim przykładzie powiem, że to, że prowadzę kanał, to na pewno bardzo mnie zmieniło, bo pierwsze filmy, nie wiem, czy ktoś mnie śledzi, pewnie są takie osoby, które oglądają mnie od początku, to pierwsze filmy, na pierwszych filmach byłem bardzo taki nieśmiały, nieoswojony z kamerą, mogę Wam tutaj puścić jakiś przykłady filmów takich.
Czy macie ochotę zobaczyć coś takiego jak dzień mojego jedzenia? Jeśli tak, to piszcie w komentarzu, postaram się zrobić coś takiego na przykład w niedzielę. No i tyle. Także do soboty. Na razie.
I na pewno ta moja droga do miejsca, w którym jestem obecnie, sprawiła, że jestem lepszym człowiekiem, myślę na pewno, chociaż czy lepszym człowiekiem, może to za dużo powiedziane, ale na pewno jest to bardzo ciekawe doświadczenie i można rozwinąć swoją osobowość. Plus, tak jak mówię, bardzo daje Ci to takie poczucie spełnienia. Nie wiem, dla mnie to jest ogromna satysfakcja być w miejscu, w którym jestem obecnie, ponieważ nie miałem ze sobą żadnego domu mediowego, ani jakiegoś agenta PR-owego, który by mnie wypromował, tylko po prostu jestem sobą, robię te filmy, no i widać ludziom w jakimś stopniu się to podoba, a jeśli przy okazji mogę kogoś zmotywować, wpłynąć na zmianę jego stylu życia i to, że będzie zdrowszy, będzie miał większą satysfakcję z życia, no to zajebiście. Czy zauważyłeś różnicę biorąc suplementy w regeneracji oraz sile? Jak ona u Ciebie wygląda? Jak często robisz reset od treningów, jakieś deloady? Jeśli chodzi o efektywność suplementów, to no, ciężko właściwie to powiedzieć, bo rzadko robię tak, że wprowadzam jeden na przykład i pozostałe wszystkie parametry treningowe zmieniam, więc No powiedziałbym, że jest to od 5 do 10% Twojego całkowitego wyniku, całkowitych efektów treningowych. Natomiast jeśli chodzi o takie suplementy, które na przykład od razu działają, więc wiem, mogę stwierdzić, że ma to na mnie bardzo duży wpływ. To będzie pierwsza kofeina, ponieważ no, po spożyciu od razu czujesz takie pobudzenie. A drugi z kolei to będzie przeciwny, to będzie taki Regen Box i jeszcze na przykład to będzie GABA. No tutaj po spożyciu od razu czuję się taki senny, więc jeśli na przykład miałeś stresujący dzień, albo na przykład, nie wiem, ciężki dzień w pracy, szkole czy coś takiego, no to polecam. Bardzo ułatwia sen, bardzo ułatwia zaśnięcie, także jeśli masz z tym problem, to możesz spróbować. Natomiast jeśli chodzi o reset miałem, jak sobie rozciąłem głowę. Wtedy był reset i wiem, że mi pomógł na pewno. Taki odpoczynek od treningu też jest ważny, żeby cały nasz układ nerwowy sobie odpoczął od tego całego trenowania. Deloady ciężko mi robić takie lżejsze treningi, ale na przykład robię sobie 3-4 dni przerwy. Dla mnie to jest deload, ja w ten sposób sobie odpoczywam. No i dalej, czy miałeś problemy z kolanami od przysiadów, chrupanie, strzelanie, czasami pieczenie? Jeśli tak, to jak sobie poradziłeś z nimi? Czy mnie bolało? Oczywiście, miałem taki etap w swojej karierze treningowej, natomiast było to w momencie, gdy robiłem przysiady takie bardzo niechlujne, że tak powiem, czyli zlatywałem w dół bez żadnej kontroli, tak zwany taki bomb diving squat. A jak sobie z tym poradziłem, wprowadziłem przysiady z pauzą, właściwie ograniczam się teraz tylko do nich, z uwagi na to, że paradoksalnie siły działające na nasze stawy, powiedzmy stawy kolanowe, są mniejsze. Nie sypnę Wam tutaj żadnym badaniem, nie podlinkuję niestety. Możecie mi zaufać, kiedyś czytałem gdzieś w sekcji w komentarzach u takiego weightliftera, Clarence Kennedy się nazywa, pewnie część z Was go kojarzy. Też miał takie problemy i ograniczył swój trening przysiadów do przysiadów z pauzą i problem ustąpił, więc myślę, że to może być recepta na Twój ból. Natomiast chrupania doświadczyłem w swoim prawym kolanie i receptą na to było upewnienie się, że korzystam z mięśni pośladkowych. No i tutaj z pomocą też przyszły przysiady z pauzą, bo nie da się zrobić poprawnego przysiadu z pauzą bez korzystania z tychże mięśni. Lepiej ćwiczyć 4 razy w tygodniu, czy lepiej 7 dni w tygodniu? Dodam, że jestem osobą, która nie bierze suplementów, tylko jedzie na diecie. Pozdro. Moim zdaniem 4 razy w tygodniu, żeby dać sobie czas na regenerację i też, żeby nie każdy dzień Twój był poświęcony siłowni, bo też myślę, że bardzo prędko Ci się to znudzi. No i warto dodać tutaj, że trening siłowy nie jest sportem, w którym sprawdza się zasada im więcej, tym lepiej, ponieważ po przekroczeniu pewnej objętości treningowej będziesz czuł się kiepsko, nie będzie Ci się chciało trenować, nie będzie Ci się chciało żyć. No ale jeśli tak się będziesz czuł, no to wiedz, że coś jest nie tak i że warto wprowadzić dodatkowy dzień na regenerację. No ale tutaj oczywiście będzie to zależało od Twoich predyspozycji, od Twoich uwarunkowań genetycznych, bo są osoby, które trenują codziennie i mają progres. Pozdrawiam Cię, Radek. Czy planujesz w przyszłości brać środki dopingujące, żeby poprawić swoje osiągi? Tak jak już kiedyś wspominałem w jakimś filmie Adamie, nie wykluczam takiej ewentualności, ale no, na pewno nie będzie to w przeciągu najbliższych, nie wiem, 10 lat, podejrzewam. Bo myślę, że warto to potraktować jako taką wisienkę na torcie i też jestem zdania, że większość osób, które takie środki zażywają, zażywać ich nie powinny, ponieważ myślę, że warto na początku zbudować taką bazę, a przez bazę rozumiem wykorzystanie swojego naturalnego potencjału, jeśli chodzi o efekty treningowe, także Przede mną jeszcze bardzo dużo lat takiego <laughs> treningu. A też warto zauważyć, że dużo osób decyduje się na branie sterydów, ponieważ są zapatrzeni w tą całą otoczkę w social media, która się teraz dzieje, gdzie większość takich motywatorów jest na sterydach i ludzie przeglądają te wszystkie fanpage, te wszystkie profile na Instagramie i patrzą, że kurde, każdy jest taki duży, no to czemu ja tak powoli robię ten progres? Także ja zostaję naturalny, będę pokazywał, że nawet robiąc progres bardzo, bardzo powoli, można czerpać z tego przyjemność, bo tak jak mówiłem ostatnio, przyjemność warto czerpać z tej całej drogi, a nie być zapatrzonym w efekty, że chcesz mieć coś na szybko, na teraz. Cierpliwość. Cierpliwość jest cnotą i tego warto się nauczyć. Jak długo według Ciebie powinien trwać trening i ile ćwiczeń na poszczególne partie? Myślę, że tak długo, jak jesteś w stanie utrzymać skupienie na treningu. Jeśli chodzi o mnie, no to poza częścią rozgrzewkową, to myślę będzie tak około godziny i tyle staram się, żeby mój trening trwał. Dlatego ja nie lubię treningu całego ciała, bo jest mi bardzo ciężko już potem utrzymać skupienie i wiem, że nie trenuję na tyle efektywnie, jakbym mógł. Ile ćwiczeń na poszczególne partie, no to warto by to rozpatrywać w kontekście schematów ruchowych, czyli na przykład jeśli masz dzień pleców, albo nie wiem, no załóżmy dzień pleców, to nie rób tak jak ja na początku, czyli wiosłowanie sztangą, potem wiosłowanie hantlem, potem jeszcze, nie wiem, wiosłowanie takie, śmakie i owakie. Ja na przykład uważam, że wystarczy jeden ruch wiosłowania, jeden ruch ściągania, czyli na przykład, nie wiem, wiosłowanie sztangą i podciąganie. Więc nie ma takiej ogólnej zasady, ja Ci mogę powiedzieć na moim przykładzie, że na przykład jeśli chodzi o dzień góry, no to robię po dwa ćwiczenia na partie większe, czyli na przykład jeśli chodzi o plecy, barki, nogi, no to wiadomo, przysiad, martwy ciąg, ewentualnie później jakieś akcesoryjne, lekkie rzeczy, czyli tak naprawdę trzy ćwiczenia, tak? Trzy ćwiczenia plus brzuch. Gdyby była możliwość w Polsce wzięcia udziału w zawodach trójboju siłowego, to czy byś się skusił? Z tego co wiem, w Polsce taka możliwość jest, ale nie, na razie bym się nie skusił, tym bardziej, że nie trenuję klatki i przysiadu bez pauzy, więc byłbym na straconej pozycji, ale może kiedyś, kiedyś, nie wiadomo. Czy dobrze się czujesz mieszkając na Ursynowie? Dobre pytanie. Czy gdybyś mógł, to chciałbyś mieszkać w innej dzielnicy Warszawy? Naprawdę bardzo dobrze mi się mieszka. Wydaje mi się, że jest bardzo dużo terenów zielonych. Też jeśli chodzi o węzeł komunikacyjny, no to jest naprawdę super. Natomiast jeśli miałbym wybierać inną dzielnicę Warszawy, nie bardzo je znam, ale na pewno jakąś spokojną. I też no pewnie będziemy niedługo zmieniali miejsce zamieszkania, ale to jeszcze pewnie trochę czasu. Jakie ćwiczenia polecasz do poprawienia swoich osiągów w lekkiej atletyce? Ja bym postawił na przysiady przednie, ponieważ wymagają dużej mobilności i też na pewno polepszy Ci się wyskok, będziesz szybciej biegał i tak dalej. Martwy ciąg też myślę, chociaż w sumie tutaj może trochę zwiększyć Twoją masę ciała, więc nie wiem, czy to będzie na korzyść, ale na pewno przysiady przednie oraz jakiś taki element dynamiczny, czyli na przykład zarzuty, power cleany mogą być. Czy będziesz na FIWE? Będę na FIWE.
W sobotę na pewno, jeśli chodzi o niedzielę, to jeszcze nie jest na 100% pewne. Także sobota na stoisku Treka, jak ktoś będzie ma ochotę wpaść, przybić pionę, to zapraszam. Kto Cię inspirował sylwetką, jak zaczynałeś ćwiczyć? Jeśli chodzi o osoby, które oglądałem na YouTubie, to myślę, że był to Matt Ogus, czyli Flex for All 2. Bardzo dużo czerpałem inspiracji z jego filmów, także jeśli ktoś z Was również jest taki stary, że oglądał jeszcze Matta Ogusa, kiedy nagrywał regularnie, jeszcze z Chrisem Lavado pamiętam, to możecie dać znać w komentarzach, ciekawe ile takich dinozaurów YouTube'owych jest. Natomiast potem trochę mnie odtrąciła ta cała afera z Gay for Pay, ale tak, przyznam, że jeśli chodzi o motywację na początku sylwetkową, jak i siłową, to był to Matt Ogus. McDonald's, KFC, Subway czy coś innego? Na pewno będzie to Subway, choć jestem zdania, że mają bardzo drogie te kanapki, no bo 20 zł za taką kanapkę z małą ilością kurczaka, no to trochę za dużo. Ale McDonalda też czasem odwiedzam, na przykład z moim kolegą Konradem tutaj w Lublinie, jak jestem, no to raczej zawsze zahaczamy, bo mamy tutaj niedaleko. A jeśli chodzi o coś innego, to myślę, że najbardziej lubię burgery, co zresztą można zaobserwować, jak się śledzi mojego Instagrama. Także tyle, jeśli chodzi o pytania, na niektóre nie odpowiedziałem, ale to może w następnych filmach, bo podejrzewam, że ten już i tak będzie bardzo długi. Na koniec jeszcze dla wytrwałych, którzy to oglądają, przypomnę, żeby oddać na mnie głos w konkursie na blog roku, bo już prowadzę w kategorii Sport Fitness, także bardzo Wam dziękuję za wszelkie głosy. Także tyle z mojej strony. Przypominam też o obejrzeniu vloga, którego wrzuciłem w czwartek, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to oczywiście link będzie w opisie. I ja się stąd radowo żegnam, zapraszam na Facebooka, Instagrama i do następnego filmu i szerokości.